To było wielkie wydarzenie, ale to nic nowego, bo choć tradycja Orszaku Trzech Króli w Szczecinie nie jest długa, to na dobre już zakorzeniła się w świadomości naszych mieszkańców. Szczecin jako jedno z pierwszych miast zaangażowało się w inicjatywę, która podbiła serca Polaków i pokazała, że sprawy religijne nie zawsze muszą kojarzyć się z czymś sztampowym i nudnym.
Orszak Trzech Króli pierwszy raz przeszedł przez Szczecin w 2011 roku. To był pierwszy raz w dzień wolny od pracy. I szedł króciutką trasą z Zamku Książąt Pomorskich do szopki przed katedrą. Wtedy poszło nieoczekiwanie 1,5 tysiąca osób, mimo że orszak był organizowany praktycznie ad hoc w ciągu 2 tygodni, może kilku dni prawie że.
W organizację orszaku zaangażowanych było kilkanaście osób i tyle samo organizacji. Cel był taki, by kolorowy i radosny orszak swoim kolędowaniem zachęcał mieszkańców Szczecina do dołączenia do tłumu. Efekt? Piękny pochód, w którym wziął udział ponad 100 osób.
Piękny, barwny, radosny korowód ludzi od niemowlęcia do prawie że starca. I cóż, idziemy, żeby przenieść się 2000 lat temu, do momentu, kiedy właśnie trzej królowie, czy mędrcy, czy magowie, jakbyśmy tutaj już było kilku, czy było ich trzech, czy więcej, też nieważne, przyszli, żeby odnaleźć prawdę, żeby odnaleźć Zbawiciela. I cóż, jest to fakt historyczny. My go tutaj jak gdyby odtwarzamy po 2000 lat.
Święto Trzech Króli przypadające na 6 stycznia to dość nowe święto w polskiej tradycji, mimo że znane jest od wieków. Polacy przeżywają je na nowo od momentu, gdy stało się dniem wolnym od pracy. Zmiany te spowodowały, że chętniej angażujemy się w takie wydarzenie jak Orszak Trzech Króli. Początkowo nawet organizatorzy wątpili, czy inicjatywa okaże się powodzeniem. Liczyli na 100 uczestników, tymczasem co roku te liczby przekraczają 1000.
Jest to po prostu grupa ludzi, którzy dowiedzieli się o orszaku organizowanym przez Warszawę. W Warszawie kilka szkół po prostu wpadło na ten pomysł, najpierw organizując zamknięte obchody Święta Trzech Króli i ktoś wpadł na pomysł 7 lat temu, żeby to przenieść po prostu na ulicę.
Ważnym elementem orszaku jest integracja oraz edukacja. Dzieci poprzez udział w kolorowym pochodzie poznają historię i tradycje. W organizację orszaku zaangażowane były dzieci ze szkół Fale i Nawigator.
Bazujemy na tych wieloletnich doświadczeniach, ale przygotowania rodzice szkoły właśnie Nawigator i przedszkola Fale rozpoczęli już we wrześniu. Zaczęli się spotykać właśnie raz w szkole, innym razem w ośrodku akademickim Rejs i rozdzielać funkcje. Jedna osoba śpiewnikami, inna osoba służbą właśnie porządkową, kto inny właśnie organizuje wolontariat, który rozdaje śpiewniki i korony.
Oczywiście ktoś musiał poszukać tych teatrów amatorskich, które pomagają.
Jak mieszkańcy Szczecina oceniają tegoroczny orszak? Tu opinie zawsze są pozytywne, bo gdy na wydarzenie składają się takie czynniki jak piękna pogoda, wspólne śpiewanie i maszerowanie przez miasto, trudno byłoby być niezadowolonym.
Uczestniczymy w marszu, każdy w innym charakterze i bardzo się cieszymy, że możemy to święto tak publicznie świętować i w ogóle pogoda super dzisiaj sprzyja, także radość tym większa.
Alternatywa jest wspaniała i myślę, że to alternatywa również dla dorosłych. I myślę, że dobrze się dzieje, że mi syn nie uciekł, że przede wszystkim to święto ożywa. Ożywa i to w szybkim tempie i myślę, że będzie zawłaszczało coraz większy teren. Słyszałem w radio jadąc, że około 100 tysięcy ludzi jest planowane w Warszawie, więc myślę, że to w imponującym tempie się rozrasta.
Jestem przebrany za rycerza.
A dużo czasu zajęło ci to przygotowanie? Jak powiedz, cieszysz się dzisiaj, że możesz w ogóle tak się przebrać i
Tak. Cieszę się bardzo.
Zanim orszak ruszył, życzenia mieszkańcom Szczecina złożył prezydent Piotr Krzystek.
Myślę, że to będzie naprawdę bardzo przyjemny i sympatyczny orszak Trzech Króli. Cieszę się, że tylu Was tutaj dzisiaj jest obecnych. Dziękuję organizatorom za przygotowanie tego wielkiego przedsięwzięcia. To się staje powoli szczecińska tradycja. No i przy tej okazji chciałbym wszystkim życzyć, aby ten rozpoczęty już 2015 rok był radosny, był szczęśliwy, był pewien dobrych rzeczy, które nas będą spotykały.
Jedną z najważniejszych scen całego pochodu była oczywiście scena u Heroda, a ten w tym roku był wyjątkowo mroczny. Ten element obchodów rokrocznie w Szczecinie jest wielkim wydarzeniem i pokazuje nowoczesne podejście organizatorów do tematyki religijnej.
Nowonarodzony król żydowski! Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon.
Ja!
Ja!
Ja jestem królem!
Tylko ja jestem królem.
Ja, Herod Wielki!
A potem marsz maszerował do celu, czyli na plac lotników.